W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu uwielbienia przyjdź, zagarnij nas. Duchu uwielbienia przyjdź, zagarnij nas, weź krew, a siebie nam daj. Weź krew i wylej na świat miłosierdzie swoje, miłosierdzie swoje. Duchu uwielbienia przyjdź, zagarnij nas. Duchu uwielbienia przyjdź, zagarnij nas, weź krew, a siebie nam daj. Weź krew i wylej na świat miłosierdzie swoje, miłosierdzie swoje. Cud narodzin Jezusa. Cel krzyża Jezusa począwszy od Jego wcielenia i narodzin. Z pism Luizy. Trwając w swoim zwyczajowym stanie, poczułam, że jestem poza sobą. Po przejściu wokół znalazłam się wewnątrz groty, w której ujrzałam królową mamę w chwili wydania na świat Dzieciątka Jezus. Cóż za wspaniały cud! Wydawało mi się, że zarówno matka, jak i syn zostali przemienieni w najczystsze światło. A w tym świetle można było bardzo wyraźnie dostrzec ludzką naturę Jezusa zawierającą w sobie boskość. Ludzka natura służyła mu za zasłonę, aby przykryć boskość, tak iż po zerwaniu zasłony ludzkiej natury był Bogiem, a przykryty ową zasłoną był człowiekiem. A oto cud cudów, Bóg i człowiek, człowiek i Bóg, który nie opuszczając Ojca i Ducha Świętego przybywa, aby żyć z nami i przyjmuje ludzkie ciało.
ponieważ prawdziwa miłość nigdy się nie rozdziela. Wydawało mi się, że w tej szczęśliwej chwili matka i syn zostali jakby uduchowieni. Bez najmniejszego trudu Jezus wyszedł z łona matki i oboje przepełnieni byli nadmiarem miłości. Innymi słowy, te przenajświętsze ciała zostały przemienione w światło, tak, że bez najmniejszej przeszkody światło Jezus wyszło z wnętrza światła Matki. Zarówno Jezus, jak i Matka byli zdrowi i nienaruszeni, a następnie powrócili do swojego naturalnego stanu. Ale któż może opisać piękno dzieciątka, które w tym momencie ze swych narodzin przelewało również na zewnątrz promienie swej boskości? Któż może wypowiedzieć piękno matki, która była cała pochłonięta w tych boskich promieniach? A święty Józef? Wydawało mi się, że nie był obecny w chwili narodzin, ale że się znajdował w drugim końcu groty, cały zatopiony w tej głębokiej tajemnicy. I jeśli nie widział oczami ciała, to bardzo dobrze widział oczami duszy, ponieważ pogrążony był we wzniosłej ekstazie. Gdy dzieciątko przyszło na świat, chciałam wzlecieć, aby je chwycić w ramiona, ale aniołowie mi tego zabronili, mówiąc, że ten zaszczyt przyjęcia go w pierwszej kolejności należał się matce. Tak więc Najświętsza Dziewica, jakby porażona, powróciła do siebie i z rąk anioła przyjęła syna w swoje ramiona. W porywie miłości, w którym się znajdowała, ścisnęła go tak mocno, że wydawało się, jakby chciała go ponownie wciągnąć do swojego łona. Następnie, chcąc dać upust swojej żarliwej miłości, pozwoliła mu ssać swoją pierś. Ja w tym czasie byłam całkowicie unicestwiona i czekałam na wezwanie, ażeby nie otrzymać kolejnego upomnienia od aniołów. Wtedy królowa powiedziała do mnie: chodź, chodź i weź swojego ukochanego i ciesz się nim także i ty. Wylej na niego swoją miłość. I gdy tak mówiła, ja podeszłam bliżej, a mama dała mi go na ręce. Któż mógłby opisać moje zadowolenie, pocałunki, uściski i czułości. Po tym, jak dałam sobie upust, powiedziałam do niego: mój ukochany, ssałeś mleko naszej mamy, podziel się nim ze mną. A on, przyzwalając na wszystko, przelał trochę jego mleka ze swoich ust do moich. Potem powiedział do mnie: moja ukochana, zostałem poczęty wraz z bólem. Urodziłem się do bólu i zmarłem w bólu. A trzema gwoźdźmi, którymi mnie ukrzyżowano, przybiłem trzy władze: rozum, pamięć i wolę tych dusz, które gorąco pragną mnie miłować, i tym samym przyciągnąłem je wszystkie do siebie. Ponieważ grzech sprawił, że stały się kalekie i oddalone od swojego Stwórcy, bez żadnego umiaru. Gdy to mówił, spojrzał na świat i zaczął wypłakiwać swoje nieszczęścia. A ja, widząc go płaczącego, powiedziałam: kochane dziecko, tej radosnej nocy nie zasmucaj swoim płaczem tych, którzy cię kochają. Zamiast płakać, zacznijmy raczej śpiewać.
I tak mówiąc, zaczęłam śpiewać. Jezus, słysząc mój śpiew, odwrócił swoją uwagę i przestał płakać. A gdy zakończyłam moją zwrotkę, On zaśpiewał swoją, głosem tak silnym i melodyjnym, że wszystkie inne zanikały wobec Jego słodkiego głosu. Potem modliłam się do Dzieciątka Jezus za mojego spowiednika i za tych, którzy do mnie należą, a na koniec za wszystkich. A On wydawał się przyzwalać na wszystko. W tej samej chwili zniknął, a ja wróciłam do siebie. Kontynuując widzenie świętego Dzieciątka, ujrzałam z jednej strony Królową Matkę, a z drugiej świętego Józefa, którzy pogrążeni byli w głębokiej adoracji Bożego Dzieciątka. A ponieważ byli cali skupieni na Nim, wydawało mi się, że ciągła obecność Dzieciątka utrzymywała ich w nieprzerwanej ekstazie. A jeśli działali, był to cud, jaki Pan w nich dokonywał. W przeciwnym razie pozostaliby bez ruchu, nie będąc w stanie zewnętrznie wykonywać swoich obowiązków. Ja też adorowałam Go i odnalazłam się w sobie. Zanim, kochany bracie, kochana siostro, będziemy adorować Jezusa, wypełnionego światłem, zakrytym przez ludzką naturę, wyśpiewajmy po raz ostatni po tych 9 dniach hymn uwielbienia razem z Maryją.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.